Witam na moim przejeździe z prologu z zawodów Enduro Justin Extreme Sudety. Prolog zaczynał się około godziny 13 i mój przejazd zaczął się w pół do drugiej, jak widać. No, z początku było łatwo. Myślałem, że cała trasa tak będzie wyglądać, no bo jednak startowałem w klasie hobby, no ale troszkę się przeliczyłem. Startowałem Hondą XL500R, która waży 140 kg, no i to mnie trochę zgubiło. No i też troszkę mnie zgubiło to, że przed godziną 13, zaraz przed startem, powiedziano nam, że prolog ma 6 km i zajmie nam on maksymalnie 10 minut. No ale nikt nie powiedział, że klasa hobby będzie miała z tym problem. No a ja nie pomyślałem, bo to były moje pierwsze zawody. No i wyjechałem sobie na trasę bez picia. No i trochę się męczyłem. No tutaj fajnie ten prolog ułożony. Zjazdy, podjazdy. Oczywiście tutaj kamera wypłaszcza, no bo to były dosyć strome zjazdy i podjazdy, no ale fajna zabawa. W sam raz, jak na taki motocykl można było sobie pojeździć. Jechałem z tyłu na Pirelli Scorpion 17 cali, z tyłu ciśnienie w kole około 1,2 bara, ponieważ no nie chciałem rozwalić sobie dętki, no bo jeżdżę na dętce, jeżdżę sobie amatorsko, więc a nie chciałem gdzieś tam sobie tego koła skasować, zwłaszcza że w sobotę miały być 3 okrążenia. Także no szkoda by było sobie to rozwalić. Tutaj taki dosyć stromy zjazd, trochę błota na dole, no ale pach, udało się, jedziemy dalej. Tutaj niestety w pewnym momencie popełnię błąd, tutaj gdzieś, nie wiem, co tutaj się stało. Albo był jakiś korzeń i mnie złapał, albo nie wiem, jakaś dziura czy coś. No i mnie złapała, ale na szczęście uratowałem motocykl przed zgaśnięciem, no i ruszyłem sobie w dalszą drogę. Tutaj kolejny zjazd, prosta jazda. Bardzo fajnie tutaj to było zrobione. Tutaj podjazd, którego się trochę obawiałem, bo sobie go ogarnąłem przed zawodami, no ale udało się. Wjechałem, można powiedzieć, bezpłynnie. Tutaj pokonywałem trasę na drugim biegu. No i tutaj zjazd, no i trochę były problemy, ponieważ no, nie było rozpędu. No i tutaj atakowałem z dwójki. No i tutaj zobaczycie, że przód poszedł mi górą, a tył dołem. No i to był mój błąd. W drugim okrążeniu go nie popełniłem. No tutaj już widać mnie wyprzedzają.
Zawodnicy byli puszczani co minutę, więc no ja się trochę wlekłem. Tutaj ślepota, nie zauważyłem, że trzeba jechać w prawo, więc się dopytałem, no i lecimy. No i tutaj ten zjazd, który no naprawdę wyglądał groźnie. Na kamerze może tak nie wygląda. No mimo że przyczepność była bardzo dobra, to zdecydowałem się, że zgaszę motor, no i sprowadzę go z tej góry, no żeby nie odjebać jakiegoś numeru. No bo już pierwszy kilometr trasy, można by powiedzieć, a można by się było nieźle sypnąć. Jechałem bez rękawiczek, ponieważ no nie lubię jeździć w rękawiczkach. No i tutaj miałem lekkie problemy już na starcie, bo się doczepił do mnie o te rękawiczki, no ale dobra, no koniec końców wyjechałem sobie na tą trasę. Tutaj no musiałem ją przedmuchać, żeby ją odpalić, no bo 500 robi swoje. Lubi się trochę przylać, jak się z góry ją gdzieś nam ciągnie. Trzeba ją przedmuchać na dekompresji, no a później kop. No i gada. Jedziemy dalej. Tutaj będzie też fajny trawersik, z tego co pamiętam. Tak, tutaj jest fajny trawersik. No i tutaj się nie spodziewałem, że to jest ten moment trasy, który widziałem na obchodzie. No, ten przejazd był całkiem ciekawy, ten podjazd. Dużo ludzi tutaj widziałem nie wyjechało. Ja go atakowałem od samego początku z jedynki. Powiem wam, że tu chyba w którymś momencie, nie wiem czy nie zapiąłem dwójki, bo tak teraz patrzę, że dosyć szybko jechałem pod górę, więc mogłem mieć zapiętą dwójkę, ale za to nie ręczę. No i tutaj sobie lecimy. No i tutaj dostałem informację od pani, że no ciągnie z góry, więc fajnie, dbamy o bezpieczeństwo zawodników. No i się pilnujemy, no bo całej trasy nie zszedłem, bo nie wiem jak to zrobiłem, ale podczas przechodzenia prologu przed zawodami wszedłem gdzieś na trasę ekspert, no i się pogubiłem. No i nie tylko ja. No bo to tak oznakowane było, że to moje pierwsze zawody i za bardzo nie wiedziałem na co patrzeć. Więc no, dobra. Tutaj zjechałem i lecimy dalej. No i tutaj się zaczyna ten podjazd, który sprawił największe problemy, nie tylko mi, bo i klasa ekspert miała tutaj problemy. Pierwszy atak, na spokojnie z dwójki, no bo mówię sobie hobby, no to nie będzie ciężko. No i się okazało, że jest trochę inaczej i podjazd się okazał ciężki, ponieważ dlaczego? Raz, że była duża góra, dwa, że były pokopane wielkie kolejny, a trzy, że był bardzo sypki grunt, naprawdę. Motor się mega błyskawicznie zakopywał. No tutaj mnie jakiś ziomek wyprzedził i to całkiem nieźle. Tutaj mamy drugi atak na podjazd. Ciśniemy.
Tutaj mamy kolejny atak. I tutaj nie, to też nie ten moment. No i chyba to będzie ten moment, w którym wyjechałem. I tutaj od razu sorry za ustawienie kamery, ponieważ jak ściągałem i zakładałem gogle, to zahaczyłem kamerę, którą mam zamocowaną poddaszkiem, no i ją gdzieś tam pociągnąłem w dół. Tutaj męczę z dwójki, ciągnę tutaj na sprzęgle, no i się napędziłem. No idziemy. No i tutaj niestety metr przed końcem przykopała mi się, nie? Jeszcze raz mi się tutaj gdzieś ochraniacz na kolana, ale dobra, znalazło się dwóch ziomków, którzy mnie wyciągnęli. Ekstra, dobra. Tu już miałem naprawdę dosyć. Możecie mi uwierzyć, po tej walce z tym podjazdem miałem totalnie dosyć. I tutaj nawet sobie gdzieś strzelę przerwę, bo no kurwa, nie wziąłem sobie tego picia i to mnie zgubiło totalnie. I gdzieś w tym tutaj momencie sobie odpocznę, tutaj będzie to przewinięte. No i zaraz będziemy zjeżdżać dalej na dół. Przy okazji wyprzedziło mnie tam dwóch albo trzech gości. I tutaj zaraz będziemy kontynuować swoją jazdę. Nie wiem. Ukończenie całego prologu zajęło mi gdzieś około 25-30 minut. Nie powiem Wam dokładnego czasu, ponieważ no nie zmierzyłem sobie czasu, a też nie zostałem do końca zawodów, dlatego że jakoś o 15:30 wystartowałem w drugim okrążeniu prologu. No i na tym podjeździe, którym widzieliście wcześniej, no zrobiła się totalna masakra. Podjazd się rozpieprzył totalnie. No i były bardzo duże trudności z podjechaniem. No już tam widziałem, że niektóre krosówki już tam w pięciu mieli problem wyciągnąć na linach. Ja gdzieś tam stałem w 3/4 podjazdu. To tam na końcu filmiku gdzieś zobaczycie, jaka tam była zadyma. I w pewnym momencie sobie odpuściłem, bo stwierdziłem, że takie pokonanie trasy się nie liczy, jeżeli ma mnie ktoś wyciągać na linię, bo albo przejadę trasę w miarę samodzielnie, no albo to jest bez sensu. No i druga sprawa, że było bardzo dużo zapylenie i no nie chciałem sobie zajechać motoru. I tak mój airbox Był totalnie zajechany, ponieważ filtr nie wyłapał wszystkiego pyłu i no zajechało się to wszystko totalnie. Tutaj tą kamerę znowu sobie gdzieś tam zahaczyłem. Tutaj mnie ziomek wyprzedził i tutaj gdzieś trochę pobłądziliśmy. No, lecimy przez pokrzywy. Tutaj teraz brak rękawiczek. Skończył się łaskotaniem rąk przez pokrzywy. I zaraz będziemy lecieć dalej. Tutaj w ogóle spieprzyłem w jednym momencie. To sobie zaraz zobaczycie, w którym, bo nie przejechałem całej trasy. No i nie byłem jedyny. No ale dobra, tutaj będzie kolejny podjazd, który sprawił mi problemy, bo był bardzo stromy. No i tutaj z dwójki atakujemy po raz pierwszy. No i brakło dosyć dużo. Tutaj się wyłożyłem. No ale nic, dobra. Ładujemy się drugi raz. Znowu maneta. I uwaga, znowu brakło. Tutaj możecie sobie zobaczyć przy okazji temperaturę silnika chłodzonego powietrzem, który bardzo dobrze sobie radził. W sumie nie wszedłem powyżej 95 stopni, gdzie inne krosówki chłodzone cieczą gotowały się, mimo że miały wentylatory, także no Honda sobie bardzo dobrze poradziła. No i tutaj będzie trzeci atak na ten podjazd, no i tu mi się udało, bo już znałem podjazd, no i wyskoczyłem na górę. Tutaj kolejny dosyć ciekawy zjazd, już jadę bez gogli, bo już byłem totalnie wykończony, gardło miałem tak suche, że no nie byłem w stanie nawet za bardzo przełykać swojej śliny, bo już nawet nie miałem co przełykać. No i tutaj popatrzyłem na znaki, jedziemy w dół. I tu będzie zaraz ten moment, w którym właśnie pominąłem ten tak zwany potok, bo no nie popatrzyłem na drzewa. No bo przycisnąłem dwuja, lecę i tu jest ten moment, w którym trzeba było skręcić w prawo. No a ja idę prosto. Ale dobra, uwaga, tutaj widzę, że coś jest nie tak, no bo coś, ta trasa jest za ładna, tak? Nie widać, żeby tutaj przejechało przede mną 30 gości. No ale dobra, jest krosuwa.
No i trochę mnie tutaj wprowadził w błąd, no ale nie mam mu tego za złe, no bo ja też się tutaj sypnąłem. No i on pojechał, no to jadę i ja. No i jak już ukończyłem pierwsze okrążenie, no to przyszedł do mnie tam gość z organizacji, nie wiem, czy to był sędzia, czy kto to tam był. No i mnie zjebał, że mnie fotopułapka złapała i że ominąłem potok. No a co ja na to poradzę? No ominąłem i tyle. Z drugiej strony się nawet cieszę, bo byłem totalnie wykończony, nie miałem tego picia, a ten potok nie był wcale taki prosty i mogły być lekkie problemy, żeby go przejechać. No ale tutaj jak widać nie tylko ja się gdzieś tam pomyliłem, no bo trasa jest dosyć rozjeżdżona, także na pewno nie zrobiły tego dwa motory. No widać, że tutaj pojechało dużo więcej zawodników tędy, bo no mogli to po prostu przegrodzić taśmą, a oni narysowali strzałki, to zrobili tak podchwytliwie. No a ja ze zmęczenia, nie wiem, gdzieś tych strzałek nie zauważyłem. No ale mimo to wyjadę na główną trasę i dojadę sobie na metę. Niestety gdzieś tutaj w tym momencie przegrzeje mi się GoPro i nagrywanie mi się wyłączy. Tutaj jeszcze tak, piękna gleba. Już to chyba bardziej zrobiłem ze zmęczenia. Po prostu koło mi gdzieś wjechało w kolejne, no i się położyłem. Ale no nic mi się nie stało. Odpalę sobie Hondzinę i polecę dalej. Tutaj już w zasadzie ten kawałek trasy, co mi się nie nagrał, to była tylko jazda po polach. Nie wiem, tam może z kilometr było i już była meta. Dzięki wielkie dla kibiców, bo naprawdę dawaliście czadu i dawaliście nieziemskiego kopa na podjazdach. Dzięki też tym osobom, które mnie tam w tych paru miejscach podciągnęły, bo bez was byłoby dużo ciężej. Fajnie, że przychodziliście i robiliście sobie ze mną zdjęcia, przybijaliście piątkę za to, że jadę taką starą Hondą na zawodach hard enduro i za te oklaski i gratulacje, jak już ukończyłem pierwsze okrążenie, bo nie było łatwo, a mimo to udało mi się przejechać ten prolog starą Hondziną. Dałem radę, sprawdziłem się. Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Kurwa chuj. Jedziemy. Tylko że się powiesiła.
Gazu!